E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Wrót Arkany dwa. Także wróciłem do tego miejsca, tutaj do klasztoru i mogę teraz chyba wejść do kapituły i generalnie trochę tam podziałać w różnych takich pierdołach, wiecie, można, mogę różne tutaj rzeczy porobić. Mianowicie, oddałem dwa listy, więc mogę chyba odpowiedzieć do kolesia, że jestem spoko, mogę wejść do środka, czy coś takiego. Wykonałem dla niego zadanie, więc w sumie powinienem zyskać jego zaufanie, czy nie, no raczej. Czy zaniosłeś już listy do twierdzy i krasnoludów? Tak. Ayla przekazała, że pamięta o zebraniu. Darnok również szykował się już do drogi w kierunku klasztoru. Reputacja w klasztorze plus czterdzieści. No i sto procent jest. Doświadczenie plus dwieście. Dobrze się spisałeś, Elroarze. Pomogłeś w dodatku naszym magom i nowicjuszom. Jeśli chcesz, możesz wejść teraz do świątyni. No dobra, wbijamy. Siemanko, co tam słychać, panowie i panie? Mała mikstura życia. No dobra, spoko. Muszę jeszcze tem, na te marnogi po, popolować, nie? Muszę jeszcze chyba dwa pazury zdobyć, z tego co pamiętam. Ta, by był ten quest. No, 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 ale to tym się zajmiemy, tylko że później. O, kurde, ale wy musicie mieć nudną robotę. Cały dzień siedzieć na dupie na tych tronach. Lipa, lipa. Jeśli Ragnall wpuścił cię do świątyni, musiał mieć do ciebie przekonanie. No raczej. Żeby zasiąść w Radzie Kapituły, trzeba wielu lat systematycznej pracy i bezgranicznego oddania klasztorowi. A ty mi coś ciekawego powiesz? <clears throat> Witajcie, jestem Elroar, syn Eratora. Witaj, Elroarze. Jestem Tragodron, głowa kapituły. Znamy ciebie i twoje poczynania. A tamten to twoja prawa ręka, ten to twoja lewa ręka, a nowicjusze to jest dupa klasztoru, tak jak ty jesteś głową klasztoru. Spoko. Całą anatomię człowieka można poznać w tej grze, idealnie. Mentalną anatomię. Uważnie cię obserwujemy już od dłuższego czasu. Więc pewnie wiecie też sporo o moich bliskich. Gdzie jest Irin? Powoli, mój drogi. Na niektóre pytania lepiej nie odpowiadać bezpośrednio. Do czego zmierzasz? Sprawa jest dosyć skomplikowana, łączy interesy wielu osób, a ty znalazłeś się w jej centrum. Daruj sobie tę przemowę, chcę tylko odnaleźć Irin. Spędziła w klasztorze spory kawałek życia. A wiem, że w ostatnich dniach rozmawialiście z nią. Elroarze, niedługo zbiorą się tutaj ważniejsze osobistości naszej krainy. Zaproszę cię na to spotkanie. O, aż taki ważny jestem, no miło mi, ale gdzie jest Irin? Nie interesują mnie wasze układy. No patrzcie, no Elroar myśli jak ja. Chodź ze mną na górę do sali spotkań. Zapewniam, że dowiesz się wielu rzeczy. Pomoże ci to zrozumieć, w jak poważnej sytuacji się znalazłeś. Zdaje się, że nie mam innego wyboru. Cieszę się, że sam to pojąłeś. Chodźmy.
No to chodźmy, a może ten koleś by przodem szedł, bo mu nie ufam strasznie. No, chyba muszę mu zaufać niestety. Co mi powiesz ciekawego? Ło, ale żeście się zebrali. <clears throat> A dla kogo jest ostatnie krzesło? Jesteśmy już w komplecie. Dobrze was znowu widzieć. Witaj, Elanderze z Cardilis, Darnogu z Dun Aret i ty, Ailo z Twierdzy. Zakładam, że zdążyłeś już poznać te osobistości, Elroarze. Ta, trafiliśmy już na siebie. Ailo, doszły mnie niepokojące wieści z Exodaru. Czy są one prawdziwe? Niestety tak, Tragodronie. W więzieniu na Exodarze wybuchł bunt. Najgroźniejsi przestępcy zdołali uciec. Jak donieśli mi moi zwiadowcy, większość z nich opuściła już Exodar i przybyła na Hela. Na Hela? Gdzie konkretnie? Najprawdopodobniej ukryli się na śnieżnych szczytach. Na północy? Skąd o tym wiesz? Dowódca straży z Cardilis, Irion, ruszył w tamtym kierunku. Co twój zastępca ma wspólnego z więźniami z Exodaru? Niestety sporo. Kiedyś przewodził małej grupie berserkerów. Plądrowali wioski i napadali na konwoje. Po kilku miesiącach grasowania wpadli jednak w pułapkę królewskiej armii w lesie kardilskim. Irion zdołał uciec, zjawił się w Cardilis i zaciągnął się do straży. Wybijał się ponad wszystkich żołnierzy. Był od nich dwa razy silniejszy i dojrzalszy w walce. Szybko awansował na kolejne szczeble, aż doszedł do dowódcy straży. Podejrzewam, że ktoś go poinformował, że jego byli kumple znowu są na wolności. Czyli grozi nam fala bandytów z północy. Nie wiemy, ilu ich jest, ale nie o liczebność tu chodzi. Na Exodarze byli więźni, więźniowie najgroźniejsi przez... Byli więzieni najgroźniejsi przestępcy z Hela i Akmaronu. Bezlitośni wojownicy, zabójcy czy magowie, otwierający groźne portale. Portale? Zgadza się. Byli już jeden, był jeden szalony mag, który potrafił otwierać portal, portal do Arkany. Nie wiem, jak to robił, ale jeśli teraz jest znowu na wolności, musimy do niego dotrzeć. Dalej nie wiem, co to ma wspólnego ze mną. Twoja rodzina, Elroarze, ma predyspozycję do tworzenia portali magicznych. Że co proszę? Od wieków twoi przodkowie byli w stanie tworzyć magiczne portale. Czemu zatem nic o tym nie wiem? Tworzenie portali to ryzykowne zajęcie. Nigdy nie wiadomo, co może z niego wyjść. W przeszłości przerabialiśmy już fale nieumarłych, hordy orków czy minotaurów. Twój ojciec nie chciał, żebyś odziedziczył tą moc. Wasz rodzinny skarb uważał za przekleństwo. Dlatego w naszym życiu pojawiła się Irin. Miała pomóc ci korzystać ze swoich mocy. Mój drogi, muszę ci coś powiedzieć. Pamiętasz, jak się poznaliśmy? Jak mógłbym zapomnieć? Tuż przed tym miałam pewną misję do wykonania.
Czyli to, że ją poznałem, to nie był przypadek? Wszystko było zaplanowane przez kapitułę? Kapituła, widzę, bardzo dąży do otworzenia ponownie wrót Arkany. Twierdza się na to nie zgodzi nigdy, słyszysz, Tragodronie? Nie wiemy, co czeka nas po drugiej stronie portalu. Dlatego warto by się dowiedzieć. Możemy poznać niewyobrażalne moce magiczne starożytnych magów. Wiecie co? Gówno mnie obchodzą wasze portale. Krasnoludy mają swoją kopalnię i nie chcą mieszać się w jakieś polityczne spory. Dla nas problemem pozostają jedynie buntownicy z Exodaru. Nam nikt nie pomógł, gdy nad miastem wisiało niebezpieczeństwo ze strony smoków. Dlatego elfy i ludzie z Cardilis nie pomogą wam w tym konflikcie. Będziemy bronić tylko swoich ziem. Ale jeśli tu ty jest, ty tu jesteś, El- Elroarze, to znaczy, że misja Irin się nie powiodła. Inaczej, Tragodronie, nie chcielibyście dotrzeć do śnieżnych szczytów, do jakiegoś szalonego maga. Irin zbyt się spoufalała z tobą, Elroarze. To przeszkodziło nam w szybszej realizacji naszej misji. Gdzie ona teraz jest? Powinna być na farmie twojego ojca. Wysłaliśmy ją tam, żeby czekała na ciebie i chroniła twoją rodzinę. To znaczy, że coś nam grozi? Jesteście dla nas bardzo ważni. Nie możemy ryzykować, zwłaszcza że więźniowie z Exodaru pojawili się tutaj. I tak się, Elroarze, nie dostaniesz do swojej wioski. Władze w stolicy zamknęli bramy miasta w obawie przed więźniami z Exodaru. Innej drogi niż przez Venedorn nie ma. Co mam robić? Do Venedornu wpuszczą cię, jeśli będziesz należał do jakiejś frakcji. Ale na mnie nie patrz. Jedyni ludzie w Dun Aret to rybacy albo kopacze. Ty za to jesteś typowym obieżyświatem. U nas nie zagościłbyś na dłużej. Przykro mi. Jeśli chcesz, możesz przyłączyć się do nas. Pomo- pomogłeś nam ze smokami, wiele ci zawdzięczamy. Jeśli chcesz, przyjmę cię do Cardilis na tropiciela. Wziąłeś udział w turnieju czterech ostrzy. Pokazałeś, że masz odwagę stanąć do, do walki z najlepszymi. Jeśli chcesz, możesz zostać wojownikiem w twierdzy. W klasztorze również znajdzie się dla ciebie miejsce, Elroarze. Masz wielki dar. Jeśli zostaniesz nowicjuszem, pomożemy ci go wykorzystać. Jest drobny szkopuł, o którym szanowni zebrani przy tym stole nie wspomnieli. Przyłączenie się do którejś z grup wiąże się z symboliczną opłatą. Pięćdziesiąt sawarów. A nie mogę tego ominąć? Taka jest tradycja, od której nie ma wyjątku. Zbierz tą sumę i dokonaj wyboru. Eee, luzik, spoko. Oni specjalnie pewnie siedzą tak w takich strategicznych miejscach przy tym stole, nie? Żeby było łatwiej ogarnąć, jaka frakcja tutaj jest, o co chodzi, dobra. Wiecie, co wam powiem?
Zdecydowałem, magiem być nie chcę. Mm, więc nowicjusz odpada. E, tropiciel, ciekawa fucha. W sumie zabójca tych legend, legendarnych stworzeń, ciekawa robota, ale zdecydowałem, że ciekawą opcją będzie też bycie paladynem, czyli wojownikiem światła, tak bardzo tak mówiąc dokładniej. Ponieważ tak, o tyle o ile y, klasa mm, tego zabójcy mitycznych stworzeń jest dosyć ciekawa, fajnie, fajnie brzmi i pewnie będę miał fajne ciosy, no to mm, sądzę, że w większości przypadków, w większości walk bardziej mi się przydadzą czary, które są ukierunkowane bardziej na ogół, tak, że, znaczy w sensie, że żebym ogólnie siekał wszystko w, na w miarę równym poziomie, niż żebym tylko te mityczne stworzenia walił z taką pełną mocą. Nie wiem, czy zrozumieliście, o co mi chodzi. Kwestia tego, że chcę... Mm, szkoliłem się na tura, tak? Czyli te obie te klasy jakby no nie wykluczają tego, że będę koksem. Tylko chcę właśnie siekać magią światła, bo wydaje mi się, że będąc tym właśnie ym, zabójcą mitycznych stworzeń, będę miał później problem z jakimiś nieumarłymi, czy coś takiego jak e, czy z innego tego typu bajerami, także wiecie, najwygodniejszym, najbardziej mądrym wyjściem jest dla mnie wzięcie właśnie em, wzięcie, wzięcie, mogę to otworzyć? Zwój przywołania wilka. Można opchnąć i tak tego nie będę pewnie <laughs> używał w walce, bo to jest jednorazowe. Em, najbardziej opłacalnym wydaje mi się bycie paladynem. Ja wiem, że na YouTubie mój let's play jest jedyny. <laughs> I z racji tego, że ja wybiorę, wybiorę sobie paladyna, to jak ktoś chce zobaczyć zabójcę legend, no to będzie musiał pewnie przejść grę. No chyba że w międzyczasie ktoś się pojawi, kto też będzie Wrota dwójkę nagrywał, chociaż wydaje mi się, że w najbliższym czasie taka osoba się nie pojawi, bo na to się nie zapowiada, aczkolwiek może, zobaczymy. W każdym razie, no niestety, ale chcę być paladynem. Mówię, zabójca legend jest dla mnie trochę taką bezsensowną funkcją, fajną. Ale wydaje mi się, że bycie paladynem jest takim wyjściem mm, bardziej przyszłościowym. Mhm, także bycie paladynem. Yy, tak? Ścieżka rozwoju. O! Hmm, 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 hmm. Szybkie cięcie, promień światła, potężny cios, młynek. Jedna z czterech klas do wyboru. Weteran, kamienna pięść, kamienny pancerz, tarczownik. Um, ogłuszający cios i kamienny pancerz dwa, rycerz światła, fala światła, masowe leczenie. Uuu, skrytobójca, podwójne cięcie, zatrute ostrze. Korci mnie tego skrytobójcę wziąć, ale byłem już skrytobójcą Azarianinem w jedynce, we wrotach jedynce, także tutaj nie chcę, żeby było to samo. Weteran, typowa, silna małpa, tak? Co potrafi walnąć pięścią w stół i rozwalić ten stół na dwie części. Yy, także bycie typową małpą, nie ogłuszający cios i kamienny pancerz. Przykokszony taki, co jest... Yy, Co ma dużo pancerza, tak? Taki czołg. A ja chcę takiego właśnie bardziej berserkera. Ścieżka rozwoju u maga. Maga to w ogóle nawet nie myślę, żeby go wybrać, no ale zobaczmy, jak to wygląda. Dwie umiejętności z czterech do wyboru. <clears throat> Kula ognia, klątwa, potężny cios, leczenie drugiego poziomu. Mag bitewny, fala uderzeniowa, ogłuszający cios, mistrz ognia, ściana ognia, meteor. Ciekawie to wygląda, ale mówię, ja nad magiem się nawet nie zastanawiam. <clears throat> Mistrz żywiołów, kamienna fala, żywioł wiatru, mistrz czarnej magii, przywołanie gula, orzesz w dupę, to też ciekawe, ale mam już przywołanie szkieleta, także średnio jest mi to potrzebne. Gul pewnie silniejszy, ale wiecie, nie, nie ma po co. Dwie umiejętności czterech do wyboru, krwawy cios, szybkie cięcie, płonąca strzała, młynek. Aha, dobra, myśliwy. Łowca legend, no ma tą złotą strzałę, złota strzała z tego co pamiętam miała siłę. Myśliwy, zabójcza strzała, grad strzał. Nie wiem, czy wybranie myśliwego ma w ogóle jakikolwiek sens w tej grze. W sensie, czy mając tą klasę, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens? W sensie, tymi skillami nic, nic się nie da położyć, bo to są skille typowo bijące dzikie zwierzęta, a ja będę raczej nie będę z dzikimi, z dzikimi zwierzętami na końcu walczył, więc wydaje mi się to bez sensu, no ale... Strażnik lasu, podwójne cięcie, łowca legend, no to wiadomo, druid, przywołanie niedźwiedzia. Wiecie co? Jeszcze raz mi pokaż tą ścieżkę rozwoju. Dwie z umiejętności z czterech umiejętności do wyboru. Poza tym, że będę rycerzem świata, będę miał masowe leczenie, będę wszystkich leczył. Kuszące? Kuszące jak cholera. Co to jest ten młynek w zasadzie? Hm. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Szybkie cięcie. Nie wiem, czy szybkie cięcie będę ue, praktykował. Nie, szybkie cięcie już mam chyba, to nie potrzeba. Promień światła jest ciekawy. Potężny cios. Zastanawiam się nad tymi trzema. Promień światła, potężny cios i młynek. Nie wiem, co jeszcze odrzucę, bo muszę zobaczyć, o co chodzi z promieniem światła i młynkiem. Zdecydowałem, jednak będę paladynem. Opis umiejętności. Szybkie cięcie jest dobre na przeciwników, których chcesz pokonać sprytem. Promień światła jest używany do walki z siłami zła, demonami nieumarłymi. Potężny cios to silne uderzenie zadające sporo obrażenia, a młynek to cios oparty na sile. Dobry atak może nawet omamić swojego przeciwnika. Orzesz w dupę, no to teraz dopiero mi dałaś, kurde, zagwozdkę, co ja mam tutaj wybrać właściwie, no. A nie, mam półobrót. No, ale nieistotne, tamto tobie tam... Dobra, pokaż mi jeszcze raz. Muszę zdecydować, co ja właściwie chcę. Bo to, że będę wojownikiem, to już jest pewne. Potężny cios, młynek, kurna ten młynek. Zastanawiam się, czy nie wziąć zestawu młynek plus promień światła. Szybkie cięcie to ja już odrzuciłem na pierwszym tym. Yy, odpadło w przedbiegach. Fala światła, kurna mać, ciekawe.
Dobra, wiecie co? Zastanowię się. Ten potężny cios chyba nie będę go brał. Chcę zostać wojownikiem. Nie masz sawaru, wróć później. Od teraz jesteś jednym z nas, Elroarze. A, no ej, to mam sawary czy nie mam wreszcie? <laughs> Ona tak powiedziała, nie masz sawarów, a Elroar wyciągnął. A wcale cię mam. On, on, dobra, masz, spoko, spoko. Nie wierzyłam w ciebie, ale okej. Chodź, chodźmy do twierdzy, mamy zadanie do wykonania. Podoba mi się w tej grze, że można sobie wybrać rozdział trzeci Venedorn, no patrzcie jaka opcja. Rozdział trzeci już, ale po prostu zapieprzam przez tą grę, normalnie jak burza. Słuchawka mi z ucha wypadła, będę miał pecha. <laughs> to, to jest na pewno zły omen. Cieszę się, Elroarze, że zdecydowałeś się do nas dołączyć. Wiem, że chcesz się dostać do stolicy, ale zanim ci pomożemy, musisz zająć się pełną sprawą. Ostatnio w pobliżu cmentarza pojawiło się więcej nieumarłych niż dotychczas. Zazwyczaj jeden czy dwa gule przekopywało groby. Nasza straż ciągle tu je wybijała. Ciągle ju je wybijała, ale zawsze pojawiają się następne. Skąd się mogą brać? Za cmentarzem jest dosyć obszerna jaskinia. Musimy ją zbadać, być może uda nam się znaleźć przyczynę zła. Ja obstawiam, że to jakiś lisz albo szkielet mag, który przyzywa swoich pobratymców. Sprawdźmy to więc, a później ruszymy do Venedornu. Będę miał dwóch w teamie? Dwoje znaczy? Uuu, ale opcja, ale opcja. O, Ayla też jest rycerzem światła, a dostanę taką czadową zbroję jak oni. Nie dostanę. O, wykutasy. Fuck, a chciałem. Wiecie, co bym chciał jeszcze zrobić? Eee, mówicie, że do, na cmentarz, tak? Tylko ja przed tym chciałbym jedną rzecz zrobić, a mianowicie pójść na te marnogi i yy, no jakby rozdupić je, tak? Powiem wam prosto z mostu. Także ja chyba w tym momencie zrobię cięcie. W tym momencie zrobię cięcie, yo! Mm, uzdrowię się, pójdę zabić dwa marnogi, oddam questa i dopiero sobie obczaimy ten cmentarz, ok? Bo chcę zrobić tego questa już, żeby go nie mieć cały czas w pamięci, także chwileczkę. Jestem. Pamiętacie, jak mówiłem, że trolla wtedy nie dałem rady zabić? Hm. Jako że mam trzech członków drużyny i mogę jeszcze przywołać szkieleta, to teraz ym, spróbujemy tego trolla zabić. Aczkolwiek no pewnie mi się nie uda, ale warto spróbować, prawda? Także <clears throat> troll! O Jezu, to będzie masakra. Ale spróbujemy, no może mi się uda. Na pewno kamienny pancerz dwa na, cały, na całą drużynę to po prostu nie ma zmiłuj.
No dawaj, trollu, dawaj, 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 dawaj. Siekaj. Ale teraz o wiele łatwiej idzie, bo on teraz nie sieka tym atakiem takim, em, co wali cały oddział i teraz jest o wiele łatwiej, patrzcie. Rozwalę trolla normalnie, ale opcja. Jeps. Pokonałem trolla, no niesamowite. I to z minimalnymi stratami, bo tylko jedną tą. Skóra trolla, bozie ludzie, ale będziemy bogaci. Nie wiem, ile za trolla się dostaje. Ale troll to na pewno nie jest y, istota, która, której skóra będzie tania. A w zasadzie mogę tutaj chyba sprawdzić już, nie? Uważaj na siebie, a gdzie tu mogę coś... Oho, oho. U kogo mogłem coś zhandlować? Mhm. Pokaż, za ile można to sprzedać. Za ile można to opchnąć? Skóra trolla. dwadzieścia pięć sawarów. Nie jest to może jakoś dużo, ale trolla pokonałem. Tak, pokonałem? Pokonałem. I tym się mogę szczycić, że troll kuźwa padł. No ale wiecie, ja mam w drużynie trzy postaci, które są, nie oszukujmy się, dosyć silne, dlatego to, że pokonałem trolla, nie było wcale takie dziwne, jeszcze jak szkieleta przywołałem, tym bardziej. Dobra, więc znowu robię cięcie, ekspię albo szukam tego Marnoga ostatniego, no bo lipa. No zaraz wracam. Wiecie, co spróbuję zrobić? Z racji tego, że z tamtym wsiunem poszło mi całkiem przyzwoicie, mam zamiar zaatakować smoka. Być może to jest samobójcza misja i pewnie zginę. No ale mam przynajmniej save'a, więc mogę sobie próbować, nie? Jak zginę, to zginę, trudno. Ale chcę sprawdzić, czy z tym smokiem dałbym sobie ewentualnie radę. Pewnie smok ma tam też czterysta życia. I te moje ataki nie za bardzo będą mu coś robiły, ale spróbujemy, zobaczymy, czy jest aż tak silny, jak go malują, prawda? Zobaczymy, czy dam radę sobie ze smokiem. Oczywiście musiałem Dopplera zabić, bo mnie tutaj denerwował. No i możemy zapisać grę teraz. Przed Dopplerem zapisałem, dobra, smok. Smok złoty. <laughs> Ja jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Przywołanie szkieleta na pewno. Um, fala światła, nie. Łowca legend by się przydał zaraz. Kamienny pancerz od razu na wszystkich, bo to nie ma co się z tym bawić. Smok to już niwki i pierdział. Po sto pięć atakuje, dlatego mówiłem, że niwki i pierdział trzeba uważać. <clears throat> Teraz ściana ognia i nie żyje, nie? O!
Jest! <laughs> Jest! Smok pokonany! Yeah! Ale jazda! <clears throat> Pokonałem smoka! Widzieliście to? Pokonałem kuźwa wielkiego kunia śmierdziela smoka! Pokonałem! LOL! Ale się czuję normalnie niezwyciężony w tym momencie. Nic mnie nie pokona. No chyba że ten warg, który teraz mnie zabije. I to jest bardzo możliwe, że mnie teraz zabije, bo wyko- wykończony po walce ze smokiem jestem. Więc jak mnie teraz zabije, to to wcale nie będzie jakieś uber dziwne. Ale opcja, kurde, zabić smoka, zginąć od wilka, nie? Boję się, że tak będzie. Mikstura życia. <laughs> Nie, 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 warg mnie nie może pokonać, bo to by był wstyd. No dobra, żyję. Ayla i Carson padli, ale... Oni mi pomogli w walce ze smokiem. Gdyby nie oni, to bym go nie pokonał. Ła, smoka pokonałem, trolla pokonałem. Ja nie mogę. Normalnie czuję się, jakbym mógł góry przenosić gołymi rękami. Mm. O, wilka uniknąłem. Ciekawe jak. Smoka! Kuźwa smoka! Nie wymyślam, smoka pokonałem. O, Marnok. Ja muszę się najpierw uleczyć. Kurna mać. Uciekać! Wiecie co? Zreflektowałem się, idziemy jeszcze jednego smoka zaciukać. <laughs> Z racji tego, że jestem wystarczająco silny, żeby te smoki zabijać, to myślę, nie będzie to wcale zły pomysł. O, jak nam starczy sił, to jeszcze jednorożca dzisiaj zabijemy. Mhm. Ja po prostu mityczne stworzenia w tej krainie to przetrzebię. <laughs> Zatłukę wszystkie możliwe mityczne stworzenia. A później będzie quest, a tu nie ma mitycznych stworzeń. Mm, trudno. No dobra, w sumie mogłem... Nie tą klasę sobie trochę wziąłem, jeśli chodzi o e, mityczne stworzenia, ale no trudno, ściana ognia, o w dupę. Dobra, nadal żyję. A kamienny pancerz oczywiście na start, bo to bez tego to nie się nie przeżyje. Kula ognia, przyzwoicie jeszcze jest szansa, że to wygram. Jest! <laughs> Znowu smok padł. Tym razem trochę większe straty w ludziach mam, bo Carson i... Teraz jeszcze Carson padł w tej walce, w tamtej tylko szkielet, ale... Przeszedłem, zabiłem kolejnego smoka.
Ja, kurde, od Greenpeace'u dostanę pozew chyba. Może nie od Greenpeace'u, nie wiem, kto się w sumie smokami w tej krainie zajmuje, ale... Uj, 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 mam u nich przesrane, <laughs> jeżeli taka organizacja istnieje. Dobra, mam te pazury Marnoga, już tam wszedłem do jaskini po drodze i e, po prostu zabiłem Marnoga. Banalna była ta walka, w porównaniu z walką ze smokiem, to ta walka z Margo- Margogiem, nie Marnogiem, tylko Margogiem, była banalna po prostu. Jed- trzy ataki poszły, jeden go oszo- jeden coś tam zrobił, chyba jakieś... Jakoś go oszołomił, czy coś zrobił, że wiecie, że on nie wiedział, co się dzieje i sam siebie walił. E, znaczy, je, by, poszły trzy ataki. Trzy ataki z mojej drużyny i ostatnim atakiem ten Margog był taki oszołomiony, że walnął sam siebie i się dobił tak praktycznie. Czyli ja nie miałem żadnych strat w ludziach, jedynie ja many użyłem, żeby te... A no tak, nie mam kasy, żeby się uleczyć. Dobra, nie, w następnym odcinku jeszcze sobie zabiłem jednorożca. Boże, jak ja jestem zły, ale teraz jak już smoki potrafię zabijać, to już jestem kuźwa niepokonany. Tam jeszcze w jednej lokacji był troll, a ja trolla chcę zabić. Troll w zasadzie był łatwiejszy od smoka, więc... Więc będzie okej. Jak już... Dobra, jest, idzie dobrze, idzie dobrze. Czuję się, kurde, mocny. Jest trzeci rozdział, muszę iść po bronie. Ale to w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.